Zdaje się, że prąd przepływa po starym obwodzie. Tak! Może powinienem pójść na inżynierię elektryczną?
Bardzo ci dziękuję. O, może powinieneś się nazwać Wielki Elektropająk?
Dzięki. Spider-Man mi się podoba.
O, właśnie dostałem wiadomość. Już idzie. A nie odchodź jeszcze. Wciąż możesz mi się przydać. Schowaj się!
V J do mnie pisze. Co? Tablica? <laughs> O, V J, co ty kombinujesz? Chwila. To jest to równanie, z którym pomógł mi na naszej pierwszej randce. Sesja naukowa. Wspólna nauka?
Psst, Spidermanie, to pierwsza wskazówka. Obrócisz ją?
O! <laughs> Okej, chyba mam iść w tę stronę. <laughs> Okej, a to co? No, na tym filmie po raz pierwszy się pocałowaliśmy. Aparat, balsam do ust i w ogóle. Ale to i tak był najlepszy pocałunek w życiu.
Spidermanie, plakat! Możesz go pociągnąć?
O! <laughs> V J musi być na dziedzińcu.
Czas na wielkie odsłonięcie. Usiądź i przygotuj sobie popcorn.
V J? Wiedziałem, że to wszystko twoja sprawka.
Zawsze wiedziałem, że jesteś wyjątkowym chłopakiem. I mam szczęście, że moim. Kocham cię, Lukas. Czy ty... Czy ty...
Eee, chodźmy?
E, czekaj.
O nie. Muszę coś na to poradzić. Użyjmy łańcucha błyskawic.
Chodźmy na bal? O, V J, no jasne.
Jednakowe cekinowe marynarki?
No raczej.
Uff, było blisko.
Spidermanie! Zejdź, żebym ci porządnie podziękował! Dziękuję, że mi z tym pomogłeś.
O kurde! Wciągnąłeś w to Spidermana? Najlepszy dzień w życiu!
Dla miłości wszystko, chłopaki. Bądźcie szczęśliwi i udanego balu!